Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was nad północną obwodnicę Krakowa. Kontynuuję niedawne relacje i domykam krakowski ring, przynajmniej na moim kanale. Bowiem na prawdziwe domknięcie pełnego ringu Krakowa przyjdzie nam niestety jeszcze zaczekać do połowy 2026 roku. Niedawno relacjonowałem dla Was S7 Widoma, następnie opracowałem materiał uzupełniający z modernizacji Kocmyrzowskiej, ściśle powiązanej z budową S7. Linki do tych filmów są na dole w opisie. Dzisiejszy przelot nad S52 będzie na niskim pułapie. Miejscami dokładnie przyjrzymy się kluczowym fragmentom infrastruktury północnej obwodnicy. A zatem zapraszam. Dziękuję przy okazji za odzew na mój niedawny apel o subskrybowanie kanału. W ciągu minionego tygodnia przybyło ponad 1500 nowych osób zebranych wokół kanału Kraków z nieba przedstawia, a kilka osób dołączyło do grupy patronów. Dzięki Wam za to wszystkim serdeczne. Za poradą jednego z widzów udostępniłem też pod filmami prostą formę wsparcia kanału na zasadzie łatwego postawienia kawy. Lecz do brzegu. Przelot tradycyjnie zrealizowałem od węzła Modlnica. Lecimy w kierunku węzła Mistrzejowice. Z każdą kolejną relacją, którą dla Was opracowuję, wyraźnie widać, że przybliżamy się nieubłaganie do otwarcia północnej obwodnicy, które ma nastąpić według licznych zapowiedzi jeszcze w tym roku. Wasze zdania są mocno podzielone co do realności tego terminu. Wyraźnie pokazała to moja niedawna mała ankieta. Na około 1000 głosujących osób 28% jest nastawione optymistycznie do obiecanych terminów. Natomiast 72% uznała, że nie ma takiej opcji, że w tym roku północna zostanie oddana do użytku. W planach konsorcjum Gulermak i Mosty Łódź zamierza do końca 2024 roku w pełni oddać do użytku północną obwodnicę Krakowa i w zakresie przejezdności trasę S7 na ostatnim powstającym odcinku Widoma-Kraków. Cała nadzieja pozostaje w pogodzie, która będzie warunkiem koniecznym do dotrzymania tych obietnic. Trzymajmy zatem kciuki za prognozy i pracowników, żeby robota paliła im się w rękach. W najbliższych dniach od 1 października w ramach kolejnego etapu budowy ronda na skrzyżowanie ulic na Zielonki i na Popielówkę przy węźle Zielonki wykonawca dokona jego zamknięcia dla ruchu. Objazdy zostaną poprowadzone trasą Wolbromską oraz ulicą Pachońskiego. Co ciekawe, filmując rejon węzła Zielonki, odniosłem wrażenie, że jest on już otwarty. Kilka osób błąkało się samochodami w rejonie nieczynnego jeszcze ronda, a jedna lekko zdezorientowana zapytała mnie, czy oby na pewno ta droga jest już otwarta. Motocykliści natomiast na jednym z zamkniętych odcinków również dobrze się bawili, aż zrobiło mi się tęskno za moją starą 600.
Prace przy budowie S52 są już naprawdę na bardzo zaawansowanym etapie. Patrząc na oficjalne dane na stronie projektu, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad informuje, że zaawansowanie finansowe wynosi blisko 87%, a zaawansowanie rzeczowe 86%. Niestety nie wiem, czy te podane informacje są aktualne. Podobnie jak w przypadku S7 Widoma, tak przy S52 informacje o stanie prac są aktualizowane okresowo, po zakończeniu każdego większego etapu robót. Na północnej obwodnicy zaczyna pojawiać się oznakowanie drogowe. Malowanie na jezdniach na kilku odcinkach jest ukończone. Tunel Dziekanowice przechodził niedawno testy kontrolne systemów gaśniczych i wentylacji, które są warunkiem koniecznym do oddania tunelu do użytku. Film z tych testów dostępny jest na moim kanale. W zasadzie najwięcej prac pozostało do wykonania w tunelu w Zielonkach, na węźle Zielonki i w okolicy węzła Węgrzce. Jak to wyraźnie widać na filmie, odcinek od węzła Węgrzce do węzła Mistrzejowice mógłby być prawie oddany do użytku. Wszystko rozbija się o nieszczęsny węzeł Mistrzejowice, który ma spore opóźnienia. Polecam najnowszy film Radka z Autostrady Polska, w którym Radek wszystko pięknie wyjaśnia. Link teraz na ekranie. W telegraficznym skrócie około 2 lata temu Radek z Autostrady Polska z grupą pasjonatów wykazał, że węzeł Mistrzejowice był błędnie zaprojektowany i zakorkuje się niebawem po oddaniu do użytku. GDDKiA na szczęście pochyliło się nad tym problemem i zleciło ponowne wykonanie badań natężenia ruchu, które potwierdziły te przypuszczenia. Węzeł został przeprojektowany, a decyzja ZRID jest aktualnie już gotowa. Na razie w rejonie tego węzła czeka nas tymczasowe rozwiązanie i połączenie S7 Widoma z S52 północną nitką drogi i estakady, po jednym pasie ruchu w każdym kierunku, do czasu ukończenia budowy węzła w połowie 2026 roku. Całość projektu od węzła Modlnica do węzła Kraków-Mistrzejowice, bez samego węzła, opiewa na kwotę 1 miliarda 958 milionów złotych, w tym dofinansowanie unijne stanowi 789 milionów złotych. Długość budowanej trasy to około 12,5 km, po 3 pasy ruchu w obu kierunkach. Węzeł Kraków-Mistrzejowice wybudowany zostanie w ramach realizacji S7 i połączy obie drogi ekspresowe, zamykając tym samym ring wokół Krakowa w okolicy połowy 2026 roku. W ciągu S52 powstały dwa tunele. W Zielonkach o długości 653 metrów, a w Dziekanowicach 496 metrów. Dodatkowo 27 obiektów wiaduktów oraz estakad. Między tunelem w Dziekanowicach a węzłem Węgrzce powstaje najdłuższa na odcinku S52 estakada, mająca prawie 570 metrów długości.
Generalnym wykonawcą inwestycji jest konsorcjum firm tureckiej Gulermak jako lider i polskiej Mosty Łódź SA jako partner. S52 zostanie połączona węzłem Mistrzejowice z drogą ekspresową S7, zamykając w ten sposób czwartą obwodnicę Krakowa. Obwodnica połączy wszystkie wyloty dróg krajowych po północnej stronie miasta: A4, DK79, DK94, S7. A ja na koniec, jak zawsze, pozdrawiam moich patronów. Dziękuję nowym osobom, które przyłączyły się do grona osób wspierających moją pracę. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym filmie.
Aktualnie znajdujemy się dokładnie nad tunelem w Dziekanowicach, a ja zapraszam wszystkich widzów kanału do rozwikłania tej zagadki. Mianowicie, czy ktokolwiek orientuje się, jaki jest sens i zasadność istnienia tego tunelu? Patrząc na te zdjęcia z drona, wątpliwości same cisną się na usta. Zapraszam do komentowania. Czy tylko mnie istnienie tego obiektu wydaje się być czystym absurdem?
They cross the walk, so wish you never said. Her hands on the phone and she don't need to scream. One look from her, you're begging in the cream. The swamp's the king, the red throne is the night. You pay your dues, you don't get it right. She's the voodoo queen with a heart of stone, calling down the wall, making you moan. Don't testify that burns in the blood. One word from her, and you'll taste the blood. She break you down with a smile so sweet. But if you cross her, boy, it's there you meet.
She wears the power like a velvet glove. Every turn she speaks is wrapped in love. You think you're strong, think you get away, but she knows your name and she knows where you lay. Her love is poison, her kiss is the flame. Once she's got you, you'll never be the same. She'll call the storm, she'll turn the tide. You'll be begging for mercy with no place to hide. Break you down with a smile so sweet. But if you cross her, boy, it's there you meet. I seen her walk by the river's edge, where the moon slips down like a sharpened wedge. Her laughter's soft, but the bite is real. She'll take your soul just to see how you feel. She's a lover, killer, a queen in disguise, with her voodoo hands and her velvet lies. There's no running once she's got your scent. Your time is borrowed, your spirit's spent. She's the voodoo queen with the heart of stone, calling down the bar, making you moan. Don't tempt the fire that burns in the blood. One word from her and you'll taste the blood. She'll break you down with a smile so sweet. But if you cross her, boy, it's there you meet. You better watch your step, boy. She's watching you now.